Wielu zwolenników Konfederacji, którzy przyszli na spotkania ze mną na wiece. Wielu z nich mówiło, że jestem ich kandydatem od godziny dwudziestej pierwszej w niedzielę. Przychodzili w czapeczkach Sławomira Mentzena, sygnalizując poparcie dla mojej kandydatury. Oczywiście czekam na to, co powie doktor Sławomir Mentzen. Jestem przekonany, że wygra, wygra w tym wyścigu, w tej drugiej turze odpowiedzialność za Polskę, odpowiedzialność za suwerenność, odpowiedzialność za Polskę silną, bogatą, bezpieczną. Nie wyobrażam sobie, aby elektorat Konfederacji poparł zastępcę Donalda Tuska, który tak bardzo doświadczał przecież Rafała Trzaskowskiego za sprawą środków także rządowych i spółek Skarbu Państwa. To znaczy jestem przekonany, że to, czego doświadczył doktor Sławomir Mentzen, podobnie zresztą jak ja w tej kampanii wyborczej, pokazuje, że domknięcie monopolu władzy i Donalda Tuska jest zagrożeniem dla całej konserwatywnej części sceny politycznej, jest zagrożeniem także dla opozycji o wrażliwości lewicowej. Powiedzmy to sobie szczerze, drodzy Państwo, monopol władzy nie jest dobry dla wszystkich, więc wprost na pytanie pana redaktora się nie odniosę, bo nie znam treści oświadczenia pana doktora Sławomira Mentzena, ale jestem spokojny, że wyborcy Konfederacji mnie poprą. Jeśli chodzi o debatę, no przeżywaliśmy już, drodzy Państwo, ten cyrk z debatami w pierwszej turze wyborów. Nie wiem, czy są tacy politycy poza mną, Krzysztofem Stanowskim, panem marszałkiem Hołownią i chyba jeszcze Markiem Jakubiakiem, którzy brali udział w sześciu debatach po roku osiemdziesiątym dziewiątym w Polsce, szanowni Państwo. To wszystko sprawia, to całe zamieszanie, że nie można zrobić jednej poważnej debaty niewykluczającej telewizji konserwatywnych, prawicowych, sprawia, że my braliśmy udział w sześciu debatach.